Hej, mamy początek lutego. Świetną porę na czyszczenie budek lęgowych. Oczywiście pogoda pomyślała inaczej i postanowiła nam wszystko popsuć jak tylko może i zaczął padać e, zimny śnieg i śnieg z deszczem, ale wracając do, do tematu budek. E, mamy początek lutego, więc praktycznie ostatni dzwonek na czyszczenie budek lęgowych, bo budki lęgowe możemy czyścić od szesnastego października do końca lutego. W związku z tym postanowiłem przejrzeć moje budki lęgowe, wyczyścić niektóre z nich, e, bo temat czyszczenia rozłożę sobie na kilka dni, bo tych budek jest bardzo dużo, ale chciałbym też odwiedzić te budki lęgowe, które powiesiłem w szczerym polu, z daleka od zabudowań, po prostu za wioską, kilometr od wioski i zobaczyć, co też tam w sezonie lęgowym się działo, czy są tam gniazda, czy nie. Uzbrojony w taką oto, w takie narzędzie do czyszczenia, czyli kawałek blachy, bo zgubiłem gdzieś szpachelkę, kawałek płaskiej blachy, który ułatwi mi czyszczenie budek, oraz jakieś tam kombinerki i śrubokręt, wybieram się właśnie do czyszczenia tych budek. Więc do zobaczenia przy budkach. Taki monokulturowy las, głównie to pole, u sąsiada brzozy, też około hektara zalesionego terenu, czyli taki mały raj dla ptaków. Tam również mam budki, idziemy je czyścić. No więc uzbrojeni w sprzęt do czyszczenia budek i sprzęt do nagrywania, dotarliśmy do miejsca, gdzie już półtorej roku temu zawiesiłem budki lęgowe w szczerym polu. Zobaczcie, gdzie jestem i jak to wygląda. Teraz mamy początek lutego. Tutaj wiszą nasze budki, a my przywędrowaliśmy stamtąd. Właśnie stamtąd. Tam jest mój warsztat, tam jest mój dom. Tam również wiszą budki lęgowe, które mam powieszone blisko domu. A przyszliśmy taki kawał drogi właśnie, właśnie w to miejsce. I idziemy zobaczyć nasze budki lęgowe.
No i mamy tutaj pierwszą budkę, która jest budką typu B, czyli budką dla szpaka. Przeżyła sobie tutaj jeden sezon i otwieramy taką budkę. No i co my tu mamy? Gniazdo tutaj ewidentnie jest. No nie da się tego ukryć, tak? Ale jest problem. <laughs> Problem z usunięciem gniazda, ponieważ przez środek, przez otwór wlotowy, no nie wiem, w środku jest po prostu, może to wina pogody, jest wilgotno i całe nasze gniazdo zamarzło. Zamarzło, jest skute lodem. Bardzo trudno to się czyści, ale spróbujemy. W zasadzie można by było, bo nie jest tutaj nic takiego strasznego. Mógłbym to zostawić. I tak trudno się tutaj dostać. Dosyć, bo dróg żadnych nie ma do tego miejsca. No i tak już chyba ją zostawimy. Nie będziemy tutaj odkurzać wewnątrz tej budki. Tak ją zostawimy. Budka była zasiedlona, więc można oznaczyć na plus. Jest sens wieszania takiej budki w szczerym polu i na niewielkiej wysokości. Idziemy do następnej budki. No i kolejna budka, budka typu A, powieszona tutaj jeszcze przed sezonem lęgowym. I co my tu mamy? Coś w niej się chowało na noc, ale nie było tu gniazda. Jest tutaj pełno odchodów, czyli świadczy o tym, te odchody świadczą o tym, że coś chowało się po prostu na noc w tej budce, ale gniazda tutaj nie ma. Wyczyściliśmy. Czyszczenie bardzo szybkie. Zamykamy. Może w tym roku, może w tym sezonie coś w niej zamieszka. Ale i tak budka służyła jako nocleg.
I mamy tu takiego gościa jak potrzeszcz. Siedzi sobie i śpiewa. Gdzieś tam słychać jeszcze jednego. I tak sobie się nawołują. I ostatnia budka lęgowa. Eee, budka typu A jeden. Tutaj jeszcze w starej wersji, czyli bez nakładki. Na otworze wlęgowym, lęgo, otworze wlotowym. Mm, I z otwieraniem poprzez wykręcenie wkrętu. Na dzień dzisiejszy już te budki mają tutaj nakładkę drewnianą jeszcze e, i mają taki haczyk jak w tych poprzednich budkach, które dzisiaj widzieliście. Zobaczcie, też nie było tutaj lęgu. Coś się w tej budce chowało. Eee, są tutaj odchody, coś w niej nocowało, coś w niej szukało schronienia w zimne dni i, i po prostu zimne noce, czyli zimą po prostu coś tutaj się chroniło. Mm, ale lęgu tutaj nie było. Może, może w tym roku. I to jest budka A jeden, więc tutaj mogła wejść do środka tylko sikora modraszka bądź ptak tych rozmiarów. Eee, no ciekawe, zobaczymy. Zobaczymy co i jak. Tak więc podsumowując to moje wieszanie budek w szczerym polu za wioską w odległości około kilometra od jakichkolwiek zabudowań, w takim miejscu, które zostało porzucone przez, przez rolników i, i nie jest uprawiane od dwudziestu, może trzydziestu lat. Widzicie sami, jak to wygląda tutaj za mną. Rosną już takie dosyć, dosyć wysokie e, jakieś tam samosiejki. To są głównie drzewa tutaj obok nas e, owocowe, jakieś dzikie grusze. One rosną dosyć powoli, a już mają po pięć metrów wysokości. Mm, jakieś brzozy, wierzby. <clears throat> W takim miejscu powiesiłem półtorej roku temu e, półtorej roku temu trzy e, budki mm, lęgowe. Budkę typu B dla szpaka, którą dzisiaj sprawdziliśmy i było tam gniazdo, więc budka była zasiedlona. Budkę typu A, budkę dla ptaków takich jak wróbel, sikorka, bogatka, mazurek. Ta budka Była schronieniem e, zimowym, <clears throat> bo było w niej pełno odchodów, wyczyściliśmy ją, ale nie było tam gniazda, więc nie była zasiedlona. No i budkę typu A jeden, najmniejszą, z, to znaczy z najmniejszym otworem, budkę dla, przeznaczoną dla sikory modraszki. Również coś w niej nocowało, coś, coś się tutaj chroniło w tej budce, ale gniazda nie było. Zobaczymy, jak dalej sprawa się potoczy z tymi budkami, czy będą w tym nadchodzącym sezonie lęgowym zasiedlone, czy nie. Przypominam, że budki według naszych przepisów możemy czyścić od szesnastego października do końca lutego, więc pozostało jeszcze troszeczkę czasu. To dobry czas na sprawdzenie, wyczyszczenie, sprawdzenie, co tam się z tymi budkami dzieje, być może poprawę bądź wymianę jakiejś budki na nową. Zabieramy się też teraz, wracamy bliżej mojej stolarni, bliżej mojego podwórka i będziemy przeglądać, czyścić budki lęgowe, które są, są blisko mnie, po prostu tam powieszone. Wyżej, niżej. Te budki, które, które teraz tutaj czyściłem, wszystkie powiesiłem sobie po prostu bardzo nisko, więc na wysokości maksymalnie dwóch metrów. Nie miałem tutaj drabiny, nie chciało, nie chciało mi się tutaj taszczyć żadnego sprzętu, więc po prostu zrobiłem to z ziemi.
A tutaj może nie budka lęgowa, ale gniazdo. Gniazdo jakiegoś ptaka, które o tej porze roku jest świetnie widoczne, no bo po prostu nie mamy liści, więc widać je jak na dłoni. Być może gołąb, sierpówka, gniazdo takie mizerne, zrobione z patyków. Cóż, jeżeli będzie zasiedlone w tym roku, to wiem, gdzie kierować mój wzrok i zobaczymy, co w nim mieszka. No i jeszcze raz pokażę Wam, jak to wygląda. Czyli ten teren, takie porzucone pole, około ośmiu hektarów, zarośnięte wysoką trawą i takimi samosiejkami. No i tutaj tak to wygląda z drugiej strony. I wieś Czyżyki. I to miejsce, gdzie się teraz udajemy, czyli mój taki monokulturowy las, głównie to pole, u sąsiada brzozy, też około hektara zalesionego terenu, czyli taki mały raj dla ptaków. Tam również mam budki, idziemy je czyścić.
I czyścimy budkę, która jest powieszona dosyć nisko przy naszym ogródku warzywnym. Budka typu A Lux z metalowym okuciem i wyjmowaną całą przednią ścianką. I gniazdowały tutaj mazurki, czyli bardzo wysoko gniazdo, poznoszone dużo śmieci. Ogromna budowla gniazda. O, zobaczcie, ile tego. No i dalej mamy na samym dole zmarznięte. Trudno to wyczyścić, może jeszcze za wcześnie. Podjąłem czyszczenie, ale dziewięćdziesiąt dziewięć procent budki zostało wyczyszczone. Zamykamy. Budka gotowa do następnych lęgów. Tutaj ładnie się otwiera, bez użycia narzędzi praktycznie można to zrobić ręką. Ok, idziemy do następnego. No i tutaj budka typu A, jeszcze w starej wersji otwierania, czyli przez wykręcenie wkręta i, i bez nakładki. Nowe budki mają tutaj haczyk zamiast wkręta i nakładkę drewnianą na otworze wlotowym tutaj. I zobaczcie, co tu mamy. Mamy tu również gniazdo, gniazdo mazurka. Dodatkowo coś się tutaj chowało w nocy, bo widać świeże odchody na tym gnieździe. Budka w fajnym miejscu, pod dachem, e, czyli zabezpieczona przed deszczem e, od północnej strony, nie świeci na nią słońce. E, świetne miejsce, jeżeli macie u siebie takie miejsce, to z powodzeniem można tam montować budki, które będą zasiedlane chętnie i posłużą bardzo, bardzo długo, bo praktycznie budka jest schowana od słońca i od deszczu.
I bardzo szybko i sprawnie. I zobaczmy, co tutaj jest w drugiej obok budce, którą kiedyś powiesiłem i chciałem tutaj, tutaj na górze ma taką, taki otwór przysłonięty pleksą. Chciałem tutaj umieścić kamerę od czasu do czasu i podglądać, co tam się będzie działo. Ale naprawdę nie wiem. Budka wykorzystana tylko i wyłącznie na nocleg, czyli są odchody, ale, ale nie ma gniazda, więc coś tu po prostu chowa się. Pewnie jakaś sikorka chowa się tutaj na noc, ale nie jest zasiedlona. Budki wiszą obok siebie. Ok. I ta budka raczej do wymiany, ale też tutaj mamy gniazdo mazurków pozbierane. A dlaczego do wymiany? Dlatego, że mamy pękniętą ściankę, dno budki, ściankę dolną, dno jest pęknięte i, i tutaj to pęknięcie powoduje, że słabo się zamyka. Zmienimy tą budkę, zmienimy tą budkę po prostu jeszcze za tydzień. Zmienimy tą budkę na, na nową. No i nisko powieszona budka typu A, również wróbel i mazurek. Też gniazdo po wróblu i mazurku i widać, że są odchody, więc coś się tutaj jeszcze po sezonie lęgowym chowało zimą w nocy. Była wykorzystana na nocleg. I budka typu A zrobiona z cienkich desek odpadowych. Już takich budek nie mam. Było jako próba, sprawdzenie. Cała budka aż po sam otwór wlotowy zanoszona przez wróble i mazurki. Dlatego właśnie warto ją wyczyścić, ponieważ była pełna jakichś trawy, piór.
Nie było już w niej miejsca. A teraz jest znowu gotowa do lęgu. Kolejna budka typu A. Ta budka już tutaj bardzo mocno wciągnięty gwóźdź. Nie wiem czy... No jeszcze spróbujemy ją tutaj zostawić i wyczyścić. Też jeszcze w starej konfiguracji, czyli bez nakładki. Eee, i z wkrętem zamiast haczyka. I również gniazdo po wróblach, mazurkach. Ale ta budka raczej pójdzie w następnym tygodniu albo w ciągu najbliższych dwóch tygodni do wymiany. Dlatego, że tutaj listwa już jest bardzo mocno ten gwóźdź wciągnięty. Będzie ryzyko, że spadnie w sezonie lęgowym, więc wymienimy ją po prostu. W tym samym miejscu powiesimy drugą też budkę. Co w środku? No i otwieramy budkę typu B, czyli budkę dla szpaka. No. Ale w tej budce ktoś już zaczyna coś tu znosić, ale w tej budce nic nie ma. Przypomniałem sobie dopiero teraz, że wieszaliśmy ją na jesień, więc była wykorzystana tutaj pewnie przez jakieś e, sikorki do noclegu, ale jest czysta. Dopiero czeka na swoich nowych lokatorów. No pewnie długo nie poczeka. Za góra miesiąc przylecą szpaki i z pewnością ją zajmą. Budka typu A. I zobaczcie, kilka sezonów bez gniazda, powieszone tutaj niziutko, a tutaj gniazdo było. Eee, sądząc po budowie gniazda, to też jakaś sikorka. I gotowe. No i budka, która wisi tutaj za moim warsztatem i w której jest kamera. Budka dla szpaków. Eee, też w wersji budki Belux, ale trochę wyższa, z wyższą instalacją, po prostu o wyższą instalację na tąże kamerę. Mm, I tak się zastanawiam, czy, czy nie podmienić tej budki na... O, zobaczcie. Tu gniazdowały szpaki w zeszłym sezonie lęgowym.
A po szpakach coś tu jeszcze próbowało zrobić drugi lęg. I był drugi lęg szpaków, ale coś tam się zadziało i, i nic z tego nie wyszło. W tej budce też chowają się na noc sikorki. Budka również otwierana beznarzędziowo. Ja tutaj jeszcze mam taką konstrukcję, bo tutaj e, przykręcam sobie małą kamerkę sportową i e, obserwuję, mam ujęcia wtedy ze środka budki lęgowej i e, ujęcia z zewnątrz, e, jak szpaki wlatują po prostu do tej budki, bądź młode, mm, młode szpaki wyglądają przez otwór wlotowy. Zastanawiam się, czy w tym roku nie zmienić tej budki, bądź nie, nie zrobić z tej budki budki typu A, czyli tak, żebym mógł obserwować sikory, czyli zmniejszyć ten wlot, bądź zrobić totalnie nową budkę. Chodzi mi po głowie pomysł budki takiej bardziej doświetlonej, żeby ta widoczność była lepsza, żeby te ujęcia były jeszcze ciekawsze, ale też właśnie z mniejszym otworem, otworem dla sikorki bogatki. No i okej.